Drogie dzieci, dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszych sercach i że zginaliście kolana na modlitwie. Moje dzieci, moje maleństwa, nie wszyscy jesteście gotowi na próby, które przychodzą w waszym życiu. Tracicie rozum i pozwalacie diabłu prowadzić was bez zastanowienia. Jeszcze nie rozumiecie, że będziecie wykuci jak żelazo, dopóki nie będziecie całkowicie poddani Bogu. Bóg może wszystko, nawet to, co wydaje się niemożliwe waszym oczom. Ale wy, dzieci, jesteście uparci i często zarozumiali. Kto w te święta naprawdę modlił się sercem o narodziny Jezusa? Byliście zbyt zajęci sprawami tego świata, a nie modlitwą. Zastanawiajcie się i obserwujcie, ponieważ nadszedł czas, by wzrastać duchowo. Chcę was zbawić, bo jesteście moimi dziećmi. Prawdziwa wiara jest widoczna podczas burzy. Droga do Boga pełna jest potknięć, ale wciąż szukacie skrótów i łatwych rzeczy, a to nie jest właściwa droga. Módlcie się z otwartym sercem, a nie ze strachem i udręką. Ofiarujcie wszystko Jezusowi i zaufajcie Mu. Teraz zostawiam was z matczynym błogosławieństwem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.